W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
W ręce poznańskich wywiadowców z Jeżyc wpadł kierowca, który mimo dwóch zakazów prowadzenia aut cały czas jeździł samochodem. Po 24 godzinach od zatrzymania trafił przed sąd. Ten orzekł karę 6 miesięcy pozbawienia wolności w zawieszeniu na 3 lata. Przez 3 lata nie może także jeździć pojazdami mechanicznymi. Portal WaszaEdukacja.pl przedstawił najnowszy ranking szkół podstawowych z całego kraju. Wśród 100 najlepszych podstawówek w Polsce znalazły się aż 4 z Poznania. Po raz 19 odbyły się w Poznaniu zawody w jedzeniu pączków na czas. Co prawda rekord z 2011 roku nie został pobity, jednak sędziowie nie kryli zadowolenia z czasu tegorocznego zwycięzcy. 10 pączków zjadł w niecałe 5 minut. Wyprawa koła turystycznego z 9 Liceum Ogólnokształcącego pobiła swój własny rekord w czasie zimowego przejścia Korony Poznania. Wszystkie 5 szczytów członkowie koła zdobyli w fantastycznie krótkim czasie 2 godzin i 43 minut.